W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. A w tym momencie skłaniamy głowę przed świętą rodziną, przed Trzema Królami. Po mszy świętej uroczyście w orszaku podążymy do Gminnego Ośrodka Kultury, Bibliotek i Sportu, by tam się radować tą wielką prawdą, że Bóg objawił się każdemu z nas.
Trzej królowie pod gwiazdą szli, przemierzali noce i dni.
Niosąc dary pełni wiary, aż do stajenki szli. Królu, któryś przyszedł na świat, pośród biednych w Betlejem chat, panowanie i władanie Twoje jak złota blask. Weź kadzidło z rąk naszych tu, niech modlitwą padnie do nóg. Wznieśmy dłonie, Pan na tronie, On wiekuisty Bóg. Wznoszę oczy za gwiazdą wzwyż, kiedyś, Panie, czeka Cię krzyż. Mirra Tobie, który w grobie spoczniesz jak człowiek śpisz. Gwiazda światłem nocy lśni, gwiazda nas prowadzi dziś. Na kolanach chwalmy Pana, On jest godzien wszelkiej czci. On jest godzien wszelkiej czci. On jest godzien, On godzien wszelkiej czci.
I perłami dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Właśnie dotarliśmy do najważniejszego momentu naszej wędrówki. Kacper, Melchior i Baltazar, trzej królowie, prowadzeni przez światło gwiazdy, dotarli do Betlejem, do stajenki, gdzie narodził się Jezus Chrystus, Król Wszechświata. Przybyli z dalekich krain, pokonując trudy podróży, aby oddać Mu pokłon i złożyć swoje dary: złoto, kadzidło i mirrę.
Złoto to dar godny króla. Jest wyrazem uznania królewskiej władzy Jezusa, który przyszedł na świat jako Zbawiciel i Pan.
Kadzidło symbolizuje jego boskość. Kadzidło było w starożytności uważane, używane podczas modlitwy i ofiar składanych Bogu.
Mirra jest najbardziej tajemniczym darem. Wykorzystywana była do namaszczania ciał zmarłych, a jej obecność zapowiada ofiarę, jaką Jezus poniesie za nas wszystkich.
Zapraszamy teraz do wspólnego śpiewania.
Tej nocy, byś nas wyrwał z szarka nocy, coś się narodzi tej nocy, byś nas wyrwał z szarka nocy. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. I trzej królowie, i trzej królowie od wschodu przybyli. I dary Panu, i dary Panu kosztowne złożyli. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
A nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie.
I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu.
Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest, bo są z nami, choć w innej postaci. I przekonaj, że tak ma być, że po głosach tych znów drży powietrze, że odeszli po to, by żyć. I tym razem będą żyć wiecznie.
Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole.
Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Teraz kończy się występ naszego, naszych zespołów, naszych uczniów, także bardzo dziękuję Państwu za przybycie, a bardzo, bardzo chcę podziękować uczniom naszej szkoły, którzy są zawsze niezawodni, i absolwentkom naszej szkoły, Zuzi, Mai, Natalii i Karolinie. Dziękuję Wam, że ten wielkie brawa dla nich. I dziękuję Pani Ani, Pani Ścieborskiej i Pani Kwiędacz, które przygotowały dzisiejszy występ. Jeszcze księdzu proboszczowi oczywiście, też bardzo wielkie dzięki, wielkie brawa dla księdza proboszcza.
Brawo! Poczekaj, bo teraz stałaś się artystką i jak się schodzi na scenie, to trzeba to wykorzystać. Trzeba się ukłonić do wszystkich i wtedy dostaniesz większe brawa. Dziękujemy Ci, dziękujemy.